Cześć, witam was bardzo serdecznie. W tym filmiku, poradniku chciałbym wam szybciutko pokazać, jak ciąć e, dany fragment filmu, bądź cały film, klip, materiał, e, jak kto woli, na kawałki, ponieważ jest to bardzo mała, ale przydatna wiedza, o której część osób nie wie i chcąc przypomnieć sobie właśnie takie coś, chcę tylko szybko wejść na YouTube, żeby zobaczyć, jak to się robi, więc film nie będzie zbyt długi. Ja już mam tutaj przygotowany klip, którego teraz przeniosę na oś czasu. Po przeniesieniu na oś czasu wybieramy sobie interesujący nasz e, e, fragment. Przykładowo, nie wiem, tutaj. I gdy mamy już zaznaczony ten fragment tutaj, tutaj bądź tutaj, można to robić gdzie się chce, tylko myszką ustawić. Najzwyczajniej w świecie naciskamy klawisz S, jak Sylwia. I zostaje podzielony fragment na kilka równych części. Jeżeli chcemy cofnąć, to kontrol Z, czyli undo, tak zwane. I znowu możemy dzielić na części. Materiał możemy podzielić na miliard, pierdyliard małych, wkurzających kawałeczków, które potem możemy składać do kupy. Proszę. Naciskając tylko przycisk S, a potem możemy kontrol Z, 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 cały klip wygląda jak dawniej. Tak więc dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że choć troszeczkę pomogłem. E, możecie, wy możecie to wiedzieć. Niestety osoby, które są w tym temacie nowymi, mogą tego nie wiedzieć, dlatego to zrobiłem. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć!